Dobra, proszę państwa, mamy 23. Witamy w kolejnym odcinku. Czas zobaczyć, jaka jest reakcja dziewczyn na szybkie fury.
Zobaczmy, za co rozdaję teraz 50. W poprzedniej godzinie rozdałem po prostu za koło fortuny, bo mało rozdaję. Dlatego teraz dostaję osoby. Zróbmy dwie osoby. Jak ktoś robi żart o kupie i bierze cię na gigasranie, albo miałeś gigasranie, ale to bardziej do mnie by pasowało, więc zróbmy jeszcze jeden, to najwyżej rozdam 3 pięćdziesiątki, ale żeby nie było coś o kupie. <laughs> Uwaga, czyli mają trzy szanse na wygranie w tej godzinie. Ostatnia to kto pierwszy mnie rozśmieszy, więc muszę poker face'a. Będzie git, będzie git.
Och, dobra, czekamy na dziewczyny. Co można zrobić w tym czasie?
Mogliśmy ze względu na właśnie to, co teraz jest, się dzieje.
O, ale szybko. O Jezus Maria.
Ja mam nadzieję, że już dojeżdżamy, bo moje emocje to już są po prostu, to jest dyntka już.
Wow.
Tego auta się nie da postawić w ogóle bokiem.
Nie da się oderwać rzeczywiście pleców jak przy przyspieszeniu.
I próbuję z całej siły się oderwać. Ale walnęłam GoPro.
Czy ty uderzyłaś twarzą? Nie, GoPro. Ale nic się na szczęście nie stało z tym pięknym, bardzo wartościowym fotelem.
Fajnie zarzuca, chociaż ja na przykład sama bym się bała prowadzić.
Tak. Cały przedobrót od razu ląduje.
Tak, tak. Fajnie. Ale warunki w ogóle dzisiaj też są słabe, patrząc na tą mgłę. Fatalnie, nic nie widać. Nic. O, jadą za nami, słychać ten silniczek. Wow. Masakra! Widzowie, totalnie nic nie widać czasami. Jakby totalne mleko.
Zaraz zemdleję normalnie.
O, grosik! Ej, ja dzisiaj znajduję pieniądze, znalazłem już 2 złote.
Ej, mam kasę do oddania.
O, chcesz? Ja mogę.
Nie, co ty dla Maćka! Maciek, masz 5 dyszek. No co, ty też możesz wygrać.
Ej, Filip, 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 Filip.
Mam, stary.
Masz stóweczkę.
Dzięki.
Co ty, kopiujesz mnie?
Co?
Podbijasz mnie?
No ja dałem stówkę, ty 5 dych.
Słychać?
O, Jadą, jadą.
cicho.
O kurde. Uważaj, Maciej, żeby cię nie przejechało.
Oczywiście kto z przodu, największa blachara Genzie.
Tak?
Jak?
Mega fajnie, naprawdę, no to autko tak sobie wypatrzyłam na klipie i bardzo się cieszę, że mogłam akurat nim pojechać.
Dobra, jedziemy.
Kurde. Wow.
Ale czad!
Patrzcie to!
3, 2,
1. Czekaj, bo tam drifty robią.
Czemu
Ej, my nie mieliśmy driftu!
Oczywiście, że Fausti dostaje driftu.
Dawał.
Kozacko,
kozacko. Ej, mistrzostwo, ale się bałam strasznie! Ja się boję takich rzeczy!
Ja mówiłem.
Bardzo fajnie.
Dziękuję bardzo i do zobaczenia kiedyś. Wow! Wow! Mega fajnie, dzięki!
Fausti, ty się pewnie jarasz w ogóle fest.
Jakby totalnie, nie? Siedziałam i gadałam z panem cały czas o tym aucie. <laughs> Więc no, trochę wyszłam pewnie na blacharę, ale ja lubię auta.
A ja to samo, totalnie.
Podsumowanko, fajnie było?
Było super! Świetna niespodzianka, kochanie.
Tak, dziękujemy wam bardzo.
Dziewczyny, to jeszcze nie koniec niespodzianek. Zapraszamy was do środeczka. Chodźcie.
Chodźcie, zapraszamy serdecznie.
Dobra, idziemy na górę, kochane.
Na górę, chodźmy, zapraszamy.
To ja stoję z zamkniętymi oczami jak głupia.
Ej, boję się, że chłopaki nagrali nutę.
Okej, mam nie otwierać.
Co?
Chcemy, żebyście pamiętały od nas i o naszym projekcie.
O naszej Siódemce,
Tak, siódemce, tu jest też gęgarek.
Tak.
Jesteście wy, tu są wszystkie jakby najważniejsze momenty z naszych sesji, z naszych imprez, z waszych, bo jesteśmy bardzo dumni z waszej serii kosmetyków. Tu my jako Mikołajki.
Ja chcę tylko powiedzieć, że jak każdy się przeprowadzi i nie zobaczę tego u każdej z was na ścianie, to będzie mnie bolała dupa.
Tak. I jeszcze jest tutaj z tyłu jest kochamy cię Wika i każda ma personalizowane. Proszę bardzo, proszę bardzo.
Fajne, nie?
Oj, przepraszam, przepraszam.
Troszkę mniejsze niż wasze.
Chodźcie wszyscy razem.
Troszkę mniejsze niż wasze, ale mam nadzieję, że też fajne.
Dziękujemy, chłopaki.
I mam nadzieję, że serio to będzie wisiało u każdego, żebyśmy pamiętali o sobie, bo to nie koniec Genzie, to dopiero początek.
Tak.
Dziękujemy wam.
Kręci się kręci, coś tam.
Takie prezenty się najbardziej docenia, bo one są super.
Tak,
Niesamowite wspomnienia, piękni panowie, super Mikołajki, piękny pies, wszystko co najważniejsze.
Super głupki w bluzach.
Tak.
Co, będziesz płakać?
I dedykacja z tyłu.
Ja mam dzisiaj taki dzień, że cały czas się wzruszam i ogólnie chciałam powiedzieć, że jakby to jest takie, w tym jednym zdjęciu są faktycznie pokazane wszystkie takie najważniejsze momenty dla nas, ale jak na przykład za 10 lat nie będziemy mieli takiego kontaktu, jak mamy
Ale po co tak myśleć?
Tak, właśnie.
Tak. Za 10 lat to my z naszymi dziećmi będziemy w przedszkolach.
Pokazuje, że przeżyliśmy jak najlepiej swój czas jakby w życiu, nie?
Dostałam dzisiaj bardzo ważną bransoletkę. Najlepsza pora jest teraz.
Teraz.
Nie myślimy o tym, co będzie za 10 lat, tylko o tym, co jest teraz.
Dokładnie. To jest śmieszne, tutaj jest zdjęcie, z której sesji my również użyliśmy do zrobienia waszego obrazu.
Tak. O! Specjalnie to było.
Tak.
Wiedzieliśmy.
Tak, oczywiście.
Ja chcę tylko powiedzieć, że jak was nie było, to jak miałem bilans w MMA 1-1, to mam już 1-2.
Co?
Przegrałem z kiblem.
Ale
Walczyłem z kiblem pół godziny, tak wszystko mi puściło, tak. Puściło mi wszystko.
Stres.
Dobra, Odkładajcie prezenciki tutaj na bok.
Ej, co tam leży, jakiś szczur?
Nie. O Jezus Maria!
Dobra, kable, myślałam, że szczur.
To jest kablur.
Kablur.
Albo szczuble.
Teraz.
Szczubler. Na razie jeszcze nikt mnie nie rozśmieszył, ale to dobrze się składa, ponieważ teraz nagrywam odcinek, gdzie jak ktoś mnie rozśmieszy, to nie dość, że odpadam, to jeszcze daję komuś 5 dyszek i przy okazji dalej czekam na gadkę o tym, że komuś chce się kupę, albo się zesrał prawie. No czekamy. Bardzo dużo dałem tam na to koło fortuny o kupie, no przepraszam widzowie. Nikt nie je o tej godzinie, a jak jecie, to nie jedźcie. No, wiecie o co chodzi.
Więc kochani, jak obiecałem, tak też mam, Wika, dla ciebie prezent za to, że tak długo wytrzymałaś w wannie. Oglądnij sobie, zobacz, co jest w środku.
Jestem mega ciekawa w sumie, bo ten prezent od razu przykuł moją uwagę, jak był u nas w domu. Jakiś taki piękny jest.
<laughs> Jakiś taki cudowny, cudowny.
Ale w ogóle Szacun dla Wiki, bo wytrzymała tak długo.
3, 4.
Nie wiem, co to jest.
Bardzo drogi. Fancy prezent.
Tak?
No, co to jest?
Nie mam pojęcia.
To jest taka firma, która robi bardzo ładne torebki.
I to jest torebka. Ej, ja nigdy nie miałam drogiej torebki.
Ej, Czy ona będzie różowa?
Taka dziwna ta
Wow, mega.
Nie wiem, jak zareagować, nie znam się.
Ja też wiem.
Dziewczyny przytul, to dziewczyny przytul.
Ej, przepiękna!
No, bardzo ładna i piękna też jest spoko marką.
Ej, a ja bym też...
Ona jest na specjalnej okazji.
Ej, mi też pasuje, przepraszam najmocniej.
Dziękuję bardzo, mega super prezent.
Ej, to jest ze złota!
To jest kolor lodowy błękit. Za kąpiel w lodzie.
Bardzo ładna.
Ej, tego się w sumie nie spodziewałam. Nie spodziewałam się, że będzie jakiś taki mega drogi prezent.
Jak Frozen.
Zwróciło ci się licytacja, Wika.
Tak, zwróciła mi się licytacja. Let's go!
Wika mówiła przez cały dzień, że dzisiaj ma pechowy dzień, a póki co win-win.
No, jest dobrze.
Teraz wróciła dobra karma. Po koncercie już jakby wszystko idzie po mojej myśli.
Odkuwasz się.
Fajnie.
Słuchajcie, kochani, kolejnym segmentem, który robimy, jest to Spróbuj się nie zaśmiać challenge. Oczywiście z wodą. Polega on na tym, że wszyscy mają wodę w buzi poza osobą, która rozśmiesza resztę. Ma 30 sekund na to, żeby ich rozśmieszyć.
30 sekund?
30. 30 ma.
Mało bardzo.
Tak, trzeba być bardzo śmiesznym, co jest ciężkie na zawołanie.
Do wygrania jest 300 zł.
300 zł.
Jak dużo.
Kto ostatni się zaśmieje, wygrywa 300 zł. Dobra.
Dwa.
Przegrałeś! Przegrałeś! Polało ci się!
Zaliczamy to jako przegranko?
Oj, o było tak.
To był taki...
Wydaje mi się, że tak, bo wyleciało ci z buzi.
Dobra, to był taki delikatny squircik.
Poczułam, kochany, poczułam tą wodę na swoim nosie, więc oczywiście że przegrywa.
Dobrze, dobrze, dobrze.
Dobra, okej, moja kolej na rozśmieszanie i...
A?
Kurde, ciekawa jestem, bo... No nie wiem, nie znam was na tyle, trochę mnie to scringe'uje wewnętrznie.
Ja będę licznikiem czasu. 3, 2, 1, start. Oh fuck.
Wika! Wika!
To wypluj.
Dobra, już.
Jesus, to było fatalne!
Ej, ile mam jeszcze czasu?
Nie masz już.
To było tak złe, to było tak śmieszne w tym...
Fausti, my jesteśmy takie same.
What the fuck?
Myślę w głowie, że robię to samo co ty. Nie jestem w ogóle śmieszna, ale to jest nasz żart.
Ej, niebiescy są słabi dzisiaj.
Ale to Aja na sobie początku nie rozwaliło. Aja! Aja!
Bo więc tyle, żeby wypluć.
Widziałam, kurde, zaczęłam się śmiać sama i nie mogłam.
Ja się bardziej boję tego, że muszę rozśmieszać, niż to, że muszę nie śmiać się. No ale dobra.
Dobra, to
Nie mam pomysłu totalnie, dajcie mi sekundę.
3.
O Jezus, nie wiem, jak się rozśmiesza ludzi.
Fausti, ale nie rozwala mi to, że my myślimy w ten sam sposób jakby.
A też będziesz robiła Aja? Dobra, 3, 4.
Tak, nawet nie mam. Nie! Nie!
Jezus Maria.
Ej, mogłem to złapać, bo mi się bardzo piszczało, ale wyplułem.
O Jezus Maria.
Ej, słuchajcie, patrzyłem się tam i ona, ta twarz była rozmazana. Nagle popatrzyłem na tą twarz z bliska i nie wytrzymałem.
To są takie momenty, jak są w filmach o dinozaurach, że przychodzi dinozaur i chce cię zjeść, a jak się nie ruszasz, to cię nie widzi.
Ej, ale to jak to policzki mega bolą.
O Jezus. Jak Patryk, czujesz się? Czujesz się?
Możesz mnie jeszcze raz napluć do buzi.
Dobra, czyli w grze jestem ja, Patryk oraz Wika.
Ej, ale strasznie głupie to było, to co ty robiłeś i strasznie głupio wyglądałeś.
A zadziałało?
Ej, strasznie jest mi głupio, że się zaśmiałem.
Szczerze? Chociaż ja się zaśmiałem, jak mi Hania piernęła w twarz. To tam
No właśnie,
Piernęła ci w twarz?
Zrobiła...
Ominąłem coś?
Where is the taste, jakby Bartek?
Ja chcę tylko powiedzieć, że Fausti się zaczęła śmiać, jak jedyne co robiłem, to stałem.
nie wiem, nie ma. Pierd śmieszne. Tak, to prawda.
Bo świeży, ja patrzyłam na świeżego, który próbuje się nie śmiać i patrzy tak w niebo, tak. Ja jest bardziej z niego, dobra.
Ale wydaje mi się, że to głównie przez to, że jesteśmy tacy już troszeczkę zmęczeni i mamy taki
kacowy humor.
Się nie śmiać.
Żartuj, Wika.
Nie żartuj.
Dobra, poczekaj. 3, 4.
Fausti? Fausti?
No dobra, ciebie się nie da. Fausti.
Ja nie chcę być na linii.
Napluła jeszcze na twarz. O! Niestety.
Fausti dobrze walczyła.
Takie rzeczy.
Ale Patryka mało rozśmieszałaś.
Tak, nie, bo Patryk nie da się go, miał kamienną twarz. Fausti widziałam, że się śmieje. My ogólnie mamy taki swój żart z Fausti i po prostu...
Ej, ale mam killera, możemy zrobić dogrywkę, zrobię coś takiego śmiesznego, że
Teraz wy nas rozśmieszacie.
Tak będzie na ciebie.
Teraz kto rozśmiesza? Bartek rozśmieszasz teraz.
Okej, teraz nadal jesteśmy w trójkę w grze i teraz rozśmieszać nas będzie świeży.
Dobra.
Pokaż, jakie memy masz.
Ja mam tak. <clears throat> Ja mam kilka rzeczy przygotowanych.
Wika w ogóle polizała mnie i myślała, że mnie to ugnie.
Nie wiem, od czego zacząć, bo mam przygotowane.
Czegoś śmiesznego.
Dobra, to najpierw zacznę od żartu.
3, 4.
Start. Jaka jest najtrudniejsza część warzywa do zjedzenia?
Patryk.
Nie możesz nie patrzeć.
Nie możesz nie patrzeć, Patryk!
Nie możesz nie patrzeć.
Jezus!
Dobra, nie zadziałało. Ostatnie szybko filmiki krzywdzących się.
Koniec.
Upadających.
Krzywdzących.
Upadających dzieci, prawda?
Mnie, proszę państwa, najbardziej śmieszy.
Kradłeś mi mój pomysł.
Filmiki, jak dzieci upadają. Dobra, proszę państwa, nie zadziałało. Dobra, Bartek, twoja kolej na rozśmieszanie. Jesteś gotowy?
Tak, mam przygotowane trzy rzeczy. Jak nie zadziałają, to się poddaję.
Full woda. Uwaga, 3, 2, 1.
Dobra, nie zadziałało. Teraz mam drugą rzecz przygotowaną. Uwaga, uwaga, muszę się przygotować. Nie zadziałało. Dobra, poczekaj. W takim razie.
I'm dead.
Poczekaj, mogę pożyczyć na chwilkę. Koniec, to wszystko, co miałem przygotowane na dzisiaj. Pójdę ci po to.
Chciałeś zdjąć Fausti buta?
Tak, to dla widzów.
Ej, ciężko jest was rozśmieszyć.
Ej, ja uważam ogólnie, że jesteście teraz w takim stanie, że już nic was nie ruszy.
Gotowy?
Puścisz, Bartuś?
Najgorsze żarty na świecie. Najlepsze.
Dobra.
Okej.
Jesteś ready? 3, 2, 1, start.
Uwaga, proszę słuchać. Płynie dwóch gości łódką. Jeden z nich pyta, która godzina? Drugi wyciąga termometr i mówi, jutro poniedziałek.
Co? Nie zrozumiałem.
Siedział facet na krześle i dobrze mu się złożyło. Szedł facet koło drutów, no nie, szedł student koło pompy i oblał egzamin.
Nie rozbawiło, że się pomyliłeś? Skąd się tam wzięło?
Nie, zły żart
Skąd ta pompa w ogóle?
Szedł facet koło drutów i go zelektryzowała wiadomość.
Ojej.
Ja mam takie, co z tą pompą? Miałam taki moment, kiedy faktycznie miałam tak dużo buzi w tej wodzie, jakby buzi wody.
Byłem POV, jak kiedy się myje.
Że faktycznie jak tylko delikatnie spięłam, jakby wiecie, bardziej ten, to od razu poleciało.
Tak. O to chodzi właśnie, o to chodzi.
Trysło, no.
O, piękny odcinek. Nie sądziłem, że cię rozwali żart o pompie.
Ja też nie sądziłam, ale rozbawił mnie fest.
Najlepsze, że ja w ogóle go nie zrozumiałem.
Nie, on nie ma sensu, stary.
Ale mnie to śmieszyło, że gość w ogóle się pomylił.
te żarty.
Ej,
Ale pomyłka była najlepsza.
Bo nie pomylił tego. Jeszcze zacząłem czytać żart, ale stwierdziłem, że tamten jest gorszy, więc przeczytam tamten.
A, okej. No jest strasznie śmiesznie zabrzmiała ta pomyłka.
No jakby ogólnie to mega rozbawiło.
Specjalnie to było.
Ej, w ogóle teraz mamy w finale Wikę i Patryka.
Dobra, mam trzy żarty.
Dobra, ale w międzyczasie ja wiem, co robię, ja wszystkie ruchy dozwolone, tak? Nie, nie możesz tak, co ty robisz? Nie odchodź.
O,
Dobra. Jesteś gotowy?
Wszystkie ruchy dozwolone. 3, 2, 1, start.
A to musi być ból policzków teraz.
Dawaj, dawaj, 10 sekund jeszcze.
Powiedz coś śmiesznego, Wika. Powiedz R. <laughs> Przepraszam.
Rabarbar. Rabarbar. Rower. Burger. Rower.
Ja bym na przykład...
Dobra, czas stop.
Ej, szczerze, gdybyś tą kartę wyciągnęła, bym pierwszy odpadł, naprawdę.
Odpadłeś pierwszy.
A, <laughs> racja. Masz rację.
Dobra, przez to, że Hania kolejkę minęła, teraz leci Hania.
Znalazłam fajny żart, więc...
Najgorsze w takiej gierce, że jeżeli masz osobę naprzeciwko siebie, która też ma napełnioną buzię i nie może powstrzymać się śmiać, to ciebie bawi ta druga osoba.
Od teraz patrzcie sobie prosto w oczy. To jest ekstra zasada. Taka killer.
Gotowe? 3, 2, 1.
Co mówi Batman, kiedy chce, żeby Robin wsiadł do Batmobilu? Siadaj.
Ej, udało się, udało się!
Nie. Co robi koala w płonącym lesie?
Płonącym?
Płonie! Dlaczego T-Rex nie klaszcze? Bo wyginął. Przychodzi baba do lekarza. A lekarz też baba.
Ej, to jest grube. To jest grube. To jest...
Ej, ale one były tak suche. To było tak suche, a tak śmieszne.
Ej, Patryk był o tyle, o tyle.
Tak,
O tyle.
Ej, myślałam, że Batmobil go wgniecie ogólnie.
On się już śmiał. Tak.
Daj rękę, drugą.
O, jaki tatuś.
No.
Fajny tata. Teraz robimy try not to smile or laugh challenge. Utrudniamy.
Ej, Patryka zawsze rozśmieszały Vinesy.
Nie.
Ja mam bardzo szybki żart. Szpieg szukał kontaktu, ale natkał się na wtyczkę.
Ja się zaśmiała.
O kurde, czyli to jest koniec?
Żart o wtyczce!
Ale wiecie co? Wiecie, co jest najgorsze? Totalnie mnie nie rozśmieszył ten żart, ale to, że patrzymy się sobie w oczy, ale gratulacje!
Ej, wiecie czemu się nie zaśmiałem, bo czytałem ten sam żart na tej samej stronie.
Serio?
300.
Dziękuję.
Patrykowi drgały usta tego.
Bardzo.
Ale wiecie czemu? Bo mi jest strasznie zimno.
A ja strasznie ściskałem zęby, żeby się nie śmiać.
Okej.
Widzę mega drżały, tak jakby miała sobie wspominkę tak.
Ja tak robiłem.
Tak.
Zanim skończymy ten odcinek, nie wiem, kto mnie rozśmieszył, czy Bartek, czy Hania, więc mają zagrać papier kamień, bo to jest bardzo ważne.
Hania, Bartek, jak wiecie, rozdaję dzisiaj hajs?
Tak.
O kurde.
I nie pamiętam, który z was na niego zasługuje, więc musicie zagrać papier kamień, bo nie wiem, kto zrobił coś pierwszy.
Dobra.
O, ty wiesz, co on da? Ty wiesz, że ona wie, że co ty dasz.
Ona, jak ona wie, co ja dam, to już wie, że przegrałem. Nie. Dobra, 3, 4, czołg z dwururką.
Ej, wygrałam!
Nie, deklasacja, deklasacja, czołg z dwoma rurkami zawsze wygrywa. Kto nie zna tych zasad?
No, to prawda. Sama Natalka potwierdziła na odcinku.
Oskamowałaś mi dzisiaj na 5 dych.
Ale zwróciłam je od razu!
Papier, kamień. I bez czołgów, prawdziwe zasady. Papier, kamień, nożyce tylko.
Dobrze, to ustalamy przed grą, tak jak w poprzedniej grze.
Uuu, dałem ci szansę, ale zachowuję.
Patryk wygrał teraz challenge i za chwilę zaczynamy kolejny fajny odcineczek na hali, ale co to za odcinek, to już dowiecie się o północy, także widzimy się za kilka minut.